Siemaneczko. Wszyscy na internecie odpalają te swoje polskie sprzęty przy -5, przy zerowej temperaturze. Pokazują, jak palą. No to ja postanowiłem coś nagrać. Mieliśmy dzisiaj -11. Możecie mi wierzyć lub nie. Zobaczcie, jaki kultywator zaszroniony. Moja 60 po kąpieli już stoi miesiąc czasu. Miałem wyciągnąć akumulator i nie wyciągnąłem. Także nie wiem, czy to w ogóle odpali na tym akumulatorze. No komin, jak wszyscy dotykają, że zimny, no to i ja dotknę. Zimny jak lód. Tu nawet możecie zobaczyć, w wiaderko spuściłem wodę. Jest lód, niewyzakręcane tutaj korki od chłodnicy. Mam nadzieję, że nie spadnie. Może zaczepię go. No i dobra, zakręcony korek, nie nalewałem wody, żeby potem nie spuszczać, nie zapomnieć. Siadniemy, zobaczymy, czy to w ogóle ruszy cokolwiek ten sprzęt. Akumulator miałem wyciągnąć, podładować, ale to tak schodziło. Kontrolka świeci od oleju, ładowanie nie świeci, bo kabel jest odpięty. To co, próbujemy grzechotnąć go. Zobaczymy, czy to w ogóle ruszy. O, pomyliłem. O, pewnie nic z tego nie będzie. Ciśnienie oleju wzrosło nawet na 1 bar. Dobra, próbujemy jeszcze raz. No i dobra, podczepiłem kabel. Ciśnienie oleju nie schodzi, taki gęsty olej. Jeszcze raz go pomęczymy i będziemy ładować akumulator, jak nie zapali. No niestety, moja nie zapaliła, tak jak wszystkich. Pozdro.